Jaką maksymalną sprawność może uzyskać silnik spalinowy? Obecnie producenci kładą bardzo duży nacisk na ten parametr. Jednak mimo to sprawność najbardziej wydajnych silników z trudem przekracza 50%. Teoretycznie jesteśmy w połowie drogi i pole do poprawy jest duże. Jednak tak naprawdę można powiedzieć, że powoli zbliżamy się do ściany i niewiele więcej da się zrobić. Gdy słyszymy, że sprawność wynosi tylko kilkadziesiąt procent, to większość osób myśli, że straty takie jak tarcie sprawiają, że sprawność tak gwałtownie spada. Rzeczywistość wygląda jednak inaczej i nawet gdybyśmy całkowicie wyeliminowali wszystkie możliwe straty energii i stworzyli silnik idealny, to sprawność dalej nie wynosiłaby 100%, a kilkadziesiąt procent mniej. O co więc chodzi? Silnik spalinowy jest silnikiem cieplnym. Niby każdy to słyszał, ale nie każdy to rozumie. W opinii publicznej panuje przekonanie, że rozprężenie gazu prowadzi do spadku temperatury. I w większości przypadków faktycznie tak jest. Jednak nie jest to prawo natury i warto powiedzieć, co się dzieje z tą temperaturą. Bo to właśnie ten spadek temperatury podczas rozprężania to energia, która napędza koła naszego pojazdu. Jeśli mamy dwa zbiorniki połączone ze sobą i oddzielone przegrodą, a w jednym mamy gaz np. o temperaturze 10 stopni Celsjusza, a w drugim próżnię, to w momencie, gdy usuniemy przegrodę, to temperatura nie spadnie, pomimo tego, że gaz się rozprężył. Dlaczego więc gaz nie zmienił swojej temperatury, a w silniku zmienia? Gdy w silniku wykonywany jest suw pracy, to gaz rozprężając wykonuje pracę. Energia związana z jego temperaturą dosłownie zamieniana jest na energię mechaniczną. Gdybyśmy wiedzieli, ile gramów gazu było w cylindrze i jaką miał temperaturę na poszczególnych cyklach pracy, to moglibyśmy określić, ile energii zostało przekazane na koła pojazdu. Znając liczbę takich cykli, jakie silnik wykonuje w ciągu sekundy, moglibyśmy określić, z jaką mocą pracuje silnik. Dosłownie da się zmierzyć moc silnika przy użyciu termometru, a temperatura dosłownie zasila nasz pojazd. Oznacza to, że chłodzenie silnika z punktu widzenia efektywności obniża sprawność i moc. Łatwo można znaleźć prace naukowe skupiające się na minimalizacji strat cieplnych lub nawet próby pozbycia się chłodzenia w ogóle. Jednak z praktycznego punktu nie jest to skuteczne.
Rodzi się więc pytanie, jaką maksymalną sprawność może mieć silnik cieplny? I tutaj pojawia się druga zasada termodynamiki, której nie będę szczegółowo wyjaśniał. Warto jednak wiedzieć, że fizycznie nie może istnieć silnik, który w 100% zamienia ciepło np. na energię mechaniczną. Nawet gdyby nie posiadał oporów pracy i strat cieplnych. Teoretyczny silnik o maksymalnej sprawności, który nie łamie praw fizyki, pracowałby w cyklu Carnota. Takiego silnika nie da się zbudować z praktycznego punktu widzenia, a jego sprawność nie zależy od ilości dostarczanego ciepła, a upraszczając od różnicy temperatur, jaka występuje między silnikiem a otoczeniem, do którego oddaje ciepło. Dobrym przykładem, który to ilustruje, jest ocean. W oceanie może istnieć różnica temperatur pomiędzy wodą przy powierzchni a wodą na większej głębokości. Możliwe jest więc umieszczenie silnika cieplnego, który zamieniałby część ciepła z cieplejszej wody na energię mechaniczną. Jednak ponieważ cieplejsza woda ma tylko o kilkanaście stopni wyższą temperaturę, to maksymalna sprawność silnika może wynieść tylko kilka procent. Czyli pomimo tego, że mamy dostęp do ogromnej ilości energii, w końcu wody w oceanie nie brakuje, to zbyt mała różnica temperatur sprawia, że takie rozwiązanie nie ma dużego sensu. Gdyby różnica temperatur była znacznie większa, to takie rozwiązanie byłoby świetnym sposobem na generowanie energii, np. elektrycznej. Co ma wspólnego jakaś woda w oceanie z silnikami w samochodach? Tak jak mówiłem, silnik w samochodzie jest również silnikiem cieplnym i obowiązują go te same prawa fizyki. Mówiąc inaczej, możemy spalać w silniku ogromne ilości paliwa, czyli dostarczać mu ogromną ilość energii cieplnej. Ale przez spalanie go w złych warunkach to większość energii zostanie oddana do otoczenia. Ogromnie upraszczając, im bardziej ekstremalne warunki w silniku, tym większą sprawność da się uzyskać. W termodynamice można określić, ile energii mechanicznej da się uzyskać z gazu. Wystarczy znać jego parametry. Na ekranie widzicie wzór, który to określa. Gdybyście znali dokładne wartości, jakie panują w silniku po spaleniu mieszanki, to podstawiając te wartości do wzoru, określilibyście, ile z tej energii cieplnej da się zamienić na mechaniczną, nie łamiąc praw fizyki. Teraz widzicie dwa cylindry o dokładnie takich samych parametrach. Jedyna różnica to temperatura, a więc także ilość energii, jaka została dostarczona do cylindra przy spalaniu.
Gdy przeanalizujecie sytuację, zobaczycie, że im większa temperatura i ciśnienie, tym większą sprawność da się uzyskać. Limit z punktu widzenia fizyki zależy więc od tego, jakie warunki aktualnie panują w silniku. I nie jest to 100%, a zawsze kilkadziesiąt procent mniej. Sam proces spalania jest nieodwracalny i generowana jest podczas niego entropia. Straty na samym procesie spalania to od 18 do 33%. Upraszczając, można powiedzieć, że z punktu widzenia fizyki maksymalna sprawność silnika to 80%. Jednak, żeby uzyskać tak wysoką sprawność, silnik musiałby wykorzystywać całą energię dostępną w gazie. Silniki używane w samochodach tego nie robią, nawet jeżeli pominiemy wszystkie straty energii, takie jak tarcie czy chłodzenie. Po prostu spaliny opuszczające silnik mają wciąż wysoką temperaturę i część tej energii da się zamienić na pracę. W samochodach ta energia nie jest wykorzystywana i jest tracona. Jak więc określić maksymalną sprawność w przypadku samochodów? Obecnie silniki pracują przede wszystkim w dwóch cyklach. Cyklu Otta w przypadku silnika benzynowego i w cyklu diesla. Teoretyczna różnica pomiędzy tymi cyklami jest taka, że w cyklu Otta ciepło dostarczane jest przy stałej objętości, a w cyklu diesla przy stałym ciśnieniu. Czyli idealny cykl Otta zakłada, że cała benzyna musiałaby się spalić w jednym momencie, zanim wał zdąży wykonać jakikolwiek ruch. Jak wiemy, proces spalania chwilę trwa i wał zdąży się podczas tego procesu obrócić o określoną ilość stopni. Jest to jedyna różnica pomiędzy tymi cyklami. Oczywiście w rzeczywistości te silniki całkowicie różnią się budową. Jednak jeśli rozmawiamy z punktu widzenia termodynamiki, to można powiedzieć, że jedyną różnicą jest długość procesu spalania. Co więcej, w rzeczywistości w odpowiednich warunkach często to silnik diesla jest tak naprawdę bliżej założeń cyklu Otta. Na ekranie widzicie tego dobry przykład. Wykres przedstawia tempo dostarczania energii, czyli długość procesu spalania, dla dwóch podobnych silników pracujących z tym samym obciążeniem. W tym przypadku to silnik diesla jest bliżej założeń cyklu Otta i większość paliwa jest spalona w zaledwie 10 stopniach obrotu wału. Dlatego w naszej analizie skupimy się przede wszystkim na cyklu Otta, ponieważ jest to bardziej optymistyczny scenariusz. Od czego więc zależy maksymalna sprawność cyklu Otta? Od dwóch parametrów, od stopnia sprężania i stosunku ciepła właściwego. Te dwa parametry określają maksymalną sprawność silnika. Sama budowa nie ma znaczenia, nie jest więc istotne, czy to silnik Wankla, czy jakikolwiek inny. Jeśli pracuje w cyklu Otta, to maksymalna sprawność zależy od tych czynników.
Współczynnik ciepła zależy od wielu parametrów, ale nie ma potrzeby jego dokładnej analizy. Zwykle stosuje się wartości oparte na proporcjach paliwa do powietrza. Większą uwagę należy skupić na stopniu sprężania. Stopień sprężania oznacza, jak bardzo mieszanka została sprężona. Ile razy objętość przed sprężeniem jest mniejsza niż po. W przypadku silników benzynowych maksymalny stopień sprężania wynosi około 10 i jest ograniczony przez zjawisko spalania stukowego. Oczywiście istnieją technologie, które pozwalają na trochę wyższą wartość sprężania. Jednak jest to bardziej skomplikowane i najczęściej problemem jest spalanie stukowe. Wcześniej pokazałem na przykładzie z oceanem, że można mieć do dyspozycji ogromną ilość energii cieplnej, ale nie być w stanie nic z nią zrobić. Tak samo jest ze stopniem sprężania. Stopień sprężania nie sprawia, że paliwo spalając dostarcza większą energię. Dostarcza dokładnie taką samą energię, ale więcej tej energii można przekształcić na mechaniczną. Gdybyśmy podstawili parametry gazu do wcześniej przytoczonego wzoru, to zauważylibyśmy, że im większy stopień sprężania, tym z gazu można uzyskać coraz więcej energii, mimo że sam proces spalania dostarcza jej ciągle tyle samo. Idealny cykl zakłada sprężanie przy stałej entropii. Upraszczając, jest to sprężanie bez jakichkolwiek strat energii. Ciśnienie i temperatura rosną i dopiero wtedy przeprowadzamy spalanie w bardziej korzystnych warunkach, a dodatkową energię włożoną w sprężanie i tak odzyskamy. Wykres przedstawia maksymalną sprawność w zależności od stopnia sprężania i stosunku ciepła właściwego. Współczynnik ciepła został obliczony na podstawie proporcji powietrza do paliwa. Jak widać, dla mieszanki stechiometrycznej i stopnia równego 10 maksymalna sprawność cieplna jest poniżej 50%. Nasze silniki są więc znacznie bliżej maksymalnej wartości niż mogłoby się wydawać. Ponieważ silnik diesla może mieć znacznie większy stopień sprężania i jednocześnie zawsze pracuje na ubogiej mieszance, to jego sprawność jest większa. Stopień sprężania nie jest też złotym środkiem na wysoką sprawność. Im jest większy, tym zawsze teoretyczna maksymalna sprawność będzie większa. Jednak w praktyce przy dużych wartościach będzie się on przyczyniał do innych strat energii i sprawność zacznie tak naprawdę spadać. Co więcej, starsze silniki diesla często miały wyższy stopień niż obecne konstrukcje. W następnym badaniu możemy zobaczyć, jak zmienia się sprawność silnika wraz z uwzględnieniem kolejnych strat energii. W badaniu przeprowadzono 6 symulacji. Po lewej stronie widać, jakie dane przyjęto w pierwszej. Założono stopień sprężania równy 30, stosunek powietrza do paliwa wyniósł około 80 do 1 a długość procesu spalania wynosiła 10 stopni. Jest to więc prawie idealny cykl Otta. Sprawność cieplna w takim silniku to około 67%. W następnym przypadku uwzględniono straty cieplne, czyli ciepło odebrane przez płyn chłodniczy i np. olej. Sprawność spada do 53%. W kolejnym dodano tarcie, co obniżyło sprawność do 46%. Następnie uwzględniono bardziej realistyczny stosunek powietrza do paliwa i zasymulowano mieszankę stechiometryczną. W piątej symulacji wydłużono proces spalania do 50 stopni, a w ostatniej zmieniono nierealistyczny stopień sprężania z 30 do 8, co przełożyło się na spadek sprawności do 34%. Tak jak wcześniej wspomniałem, duży stopień sprężania zwiększa np. straty cieplne. Dlatego tak drastyczne jego zmniejszenie obniżyło sprawność tylko o niecałe 10%. Widzimy więc, jak to wygląda w rzeczywistości i skąd bierze się niska sprawność naszych silników. Osiągnięcie dużej wartości jest po prostu bardzo trudne. Taki silnik musi mieć wysoki stopień sprężania i jednocześnie bardzo małe straty energii. Jednak w cyklu Otta spaliny po opuszczeniu silnika wciąż mają sporo energii, którą częściowo da się zamienić na energię mechaniczną. Z tej energii korzysta np. turbosprężarka. Dodatkowo niektóre silniki korzystają z cyklu Atkinsona, co zwiększa sprawność o kilka procent. Na ekranie można zobaczyć, że średnia przewaga cyklu Atkinsona względem cyklu Otta wynosi około 10%, a im bardziej wydajny jest silnik, tym ta przewaga staje się mniejsza. Ze względu na straty energii w przypadku rzeczywistych konstrukcji mowa raczej o kilku procentach. Więcej o tym cyklu znajdziecie w tym materiale. Nawet jeśli cykl Atkinsona rozpręża mieszankę do ciśnienia atmosferycznego, to spaliny wciąż mają znacznie wyższą temperaturę niż otoczenie. Niewielką część tej energii da się jeszcze przerobić. Obecnie ta energia nie jest wykorzystywana i po prostu trafia do środowiska. Czyli podsumowując, nigdy nie zobaczymy silnika o 100% sprawności, bo łamałby on prawa fizyki. To, ile energii cieplnej da się zamienić na mechaniczną, zależy od parametrów gazu. Jednak ze względu na to, że spalanie jest procesem nieodwracalnym, to można powiedzieć, że z punktu widzenia fizyki sprawność na poziomie 80% jest maksymalną wartością. A ponieważ silniki w samochodach działają przede wszystkim w dwóch cyklach, to maksymalna sprawność zależy tak naprawdę od stopnia sprężania i jest to jeszcze mniejsza wartość.
Można się spodziewać, że nigdy nie zobaczymy seryjnie produkowanego silnika o sprawności przekraczającej 60%, ponieważ wymagałoby to wysokiego stopnia sprężania i jednocześnie bardzo niskich strat energii. Obecnie są jednostki, które mają sprawność powyżej 50%. Najwydajniejsze znajdują się na statkach. Są to często bardzo duże silniki, co również zapewnia dodatkową przewagę. Należy też podchodzić z dystansem do różnych doniesień o nowych, przełomowych silnikach. Niezależnie od konstrukcji, każda jednostka działa według tych samych praw fizyki. A tak naprawdę wiemy prawie wszystko o tym, jak silnik działa. Znamy praktycznie każdy aspekt tego, jak energia jest przekształcana i gdzie jest tracona. Warto też pamiętać, że sprawność w rzeczywistości nie jest stała. Dobrym przykładem jest silnik Toyoty o prawie 40% sprawności. Ta wartość faktycznie jest osiągana, ale tylko pod określonym obciążeniem i przy określonych obrotach. Jest to skutek występowania różnych strat energii, których rozmiar zależy od obciążenia.